Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku chciałbym was przestrzec przed tym produktem. Yy, zobaczcie. No, wygląda jak paczka, nie? Na, o, na przykład paczka y, chrupków albo innych chipsów. I ja normalnie, o, jeszcze proszę bardzo, mówią, że tutaj N R jeden w Polsce, nie? No to jak byłem w sklepie, to o, patrz, jakieś chipsy najlepsze, że w ogóle, że aż mają takiego, o, y, achievementsa, no nie? I poszedłem sobie je kupić, bo N R jeden w Polsce. I sobie z nimi poszedłem do domu i wróciłem do domu i patrzę i czytam, co to jest, nie? I ten produkt się nazywa Gosia, sprytne patenty, mop, żółta mikrofibra, N R jeden w Polsce, najchętniej wybierany mop z mikrofibry gwiazdka, sprytny patent, gąbka szorująca, aktywne włókna przyciągają brud i łatwo go wypłukują, wyciera prawie do sucha, uniwersal, gwint uniwersalny, pasuje do większości kijów. No i muszę przyznać, że te sprytne patenty były naprawdę sprytne, bo tak napędzają właśnie sprzedaż, że oni udają chrupki albo chipsy. I no, powiedzcie mi, yy, zdołalibyście się załapać? No ja nie byłem w stanie się załapać. Mogę wam nawet, o, pokazać. O, jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie. Też bardzo ważne jest to, że paczka nie jest zapełniona do pięćdziesięciu procent, a do jakichś osiemdziesięciu procent. To już powinno dać mi do wtedy do myślenia, ale ja pa-, tak się dałem zbajtować, że ch-, jasna cholera, no nie? Teraz sobie otworzymy to, te chipsy podrabiane. I proszę bardzo, co my tu mamy? No to nie jest chrupek. Może trochę brzmieć jak chrupek. O, w środku ma gąbeczkę fajną, dlatego. O, proszę bardzo. I widzicie, jacy oni są? Właśnie tak jest napędzana sprzedaż tych produktów. I w tym momencie jestem zdenerwowany. Tak się dałem zrobić i uważajcie na ten produkt. Kategorycznie. A tak poza tym zapraszam na Discorda. Możecie dawać łapki w dół. Dalej nagrywam kamerką i wzoruję się na swoim ulubionym twórcy. I co by jeszcze tutaj można powiedzieć? No i to wszystko, co chciałem powiedzieć i do widzenia.